Ruszamy do akcji! Uratuj pana Portera i Alexa! Naciśnij przycisk A, aby rozpocząć. Psi Patrol, zbiórka w bazie. O nie! Pan Porter właśnie wysłał nam wiadomość z góry Jake'a. Wędrowali z Alexem, ale lawina ich rozdzieliła. Everest ma klucze do wszystkich bram na górze Jake'a. Aby otworzyć bramę dla Chase'a, musi najpierw zjechać z góry na snowboardzie. Chase użyje swojego superwęchu, aby złapać trop pana Portera i Alexa. Sky będzie miała oko na całą sytuację z góry. Everest użyje swojego pługu śnieżnego, żeby uratować pana Portera i Alexa. Okej, psi patrolu, ruszajmy ku górze Jake'a i uratujmy pana Portera i Alexa. Everest! Musimy odnaleźć pana Portera i Alexa. Najpierw pomóż Everestowi zjechać z góry na desce. Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Znaleziono złoty odcisk łapy. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci iść. Dobra robota! Wybierz odpowiednią psią umiejętność. No to jazda! Pomóż Everestowi zjechać z góry na snowboardzie. Naciśnij przycisk A, by pomóc Everestowi podskoczyć. Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski. W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy został zebrany. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Wow! Everest dotarł do podnóża góry. Dobra robota! Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Everest nie skoczy tak daleko. Potrzebujemy pomocy Sky. Wybierz psią umiejętność, którą chcesz użyć.
Dobrze, teraz możemy kontynuować. Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Pan Porter i Alex potrzebują naszej pomocy. Pomóż Everestowi zjechać na desce i otworzyć bramę. Znaleziono złoty odcisk łapy. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Wybierz odpowiednią psią... No to jazda! Pomóż Everestowi zjechać z góry na snowboardzie. Naciśnij przycisk A, by pomóc Everestowi podskoczyć. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Dobrze! Everest otworzył bramę do szlaku pieszego. Teraz Chase musi znaleźć pana Portera i Alexa przy pomocy superwęchu. Chase! Chodźmy dalej! Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Udało ci się! Wspaniale! Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz.
Wybierz psią umiejętność, która... Dobrze, zaczynamy! Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk A, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. W pobliżu znajduje się złoty odcisk. Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk A, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Tak jest! Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Pomóż? Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Wybierz psią umiejętność, którą chcesz użyć. Pamiętaj. Dobrze! Teraz możemy kontynuować. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go!
Wybierz psią umiejętność, która... Wspaniale! Perfekcyjnie! Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości psich przekąsek. Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Dobra robota! Udało ci się! Pan Porter i Alex są tam! Everest musi usunąć z drogi śnieg swoim pługiem. Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Tak jest! Everest usunął śnieg i uratował pana Portera i Alexa. Bardzo się cieszę, że znowu są razem. Znaleziono wszystkie złote odciski łapy. Obrazek został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk Y.